Nagrywa się, nagrywa, a więc co? Siema! Z tej strony szkieletor, o Jezu. E, tak, specjalnie zrobiłem taki wstęp, bo kiedyś tak robiłem wstępy takie. I co? W dzisiejszym odcinku na... Nie to, nagrywam Garrys... Jezus Maria! Bo... Okej. Okej, no, dzisiaj nagrywam Garrys Moda. Nagrywa się na pewno? Tak, nagrywa się, dobra, jest wszystko dobrze. Dźwięk też mam się nadzieję, że nagrywa. Tak jest, dobra. A więc co? Już nie będę przedłużał. I dzisiaj Tajemnice Backrooms, część druga. Tak, wiem, że em, dwa lata temu był ostatni odcinek z, z tego. Ej, otwórz mi drzwi. Hmm. No, a tutaj ogólnie to mam y, serwerownię z jakimiś tubami i coś tu się dzieje. Tutaj mam... O! Tu jest główne lobby, w którym można usiąść i porobić różne rzeczy lub coś. O, tutaj mamy plany na... Ech. No, weź tu, wskocz. O, tu mamy plany na jakieś nowe rzeczy. Ja niestety nie wiem, o co chodzi, bo niestety nasi naukowcy, gdzie, tego, architekci, naukowcy gdzieś poszli. Jest tak, bo są... Yy, bo trzeba zobaczyć, co skrywają te backroomsy, bo cała załoga zaginęła. Trzeba wezwać windę. Um, to? Okej. Ale to winda jest głośna. I... Hmm. Przepraszam bardzo, ale czemu nie mogę wejść? Hmm. Ja stąd zaczynam. Yy, dobra. Yy, dajcie mi chwilę, ja zaraz to ogarnę, co nie? Yy, muszę wrócić chyba na górę. Bo tu mam... O, no właśnie. I też można zjechać w dół. O. I jesteśmy znowu tutaj. Ej. Ej, zamknąłem sam siebie? To nie było zbyt mądre.
Okej, dobra, otwiera się, no więc co? Poczekam, aż coś otworzy i będzie dobrze. Okej, dobra, a więc co, nawrócić do szukania. Co za odgłosy w ogóle są? O Jezu! Czyżby to bakteria? Tak, bakteria. E, wo, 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 szybko, szybko, szybko. Czas uciekać. E, nie mam pistoletów, znaczy mam pistolet, ale... Dobra, więc co? Użyję go. Giń, bakterio! Nie! Zostaw mnie! Czemu wszystkie te byty z Backrooms są takie szybkie? Szybciej! Idę za zieloną, idę za zieloną, idziemy za zieloną, szybko, szybko, szybko. He, he, he. Giń! Nie mam magazynka. A, nie! Wo, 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 stój, stój, stój. Dobra. Giń! Dobra. Chwilę, gdzie to jest? Ja już nie wiem, gdzie to jest, bo tu jakiś dziwny sens strasznie mam, a nie chcę się go zmieniać już, no to, to śmiesznie. Nie, dobra, widzę. Ucieczka. Hu, hu, hu. Ile mam w ogóle amunicji? Dobra, czas zwiększyć kaliber. I idę po ciemnej czymś. Giń! Nie widzę go, chyba. Zgubiłem go. Nie! I on tu jest! Bla, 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 nie znajdziesz mnie już nigdy. O Jezu! Nie! Zostaw mnie! He, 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 he. Ło. No i mnie niestety dorwał. Hmm. Wszedłem tu, aby pójść tam. Ale widzę, że może być mały problem. Yy. Ej ty. Niestety nie grałem w tą grę, ale wiem mniej więcej, jak działa to ciasto, że trzeba po prostu oko temu rozwalić fajerwerką. Bo oglądałem, ale... No weź mi to wysadź! Ej, tutaj nie ma wejścia. O! Hmm. No skończyły mi się granaty. Jest! Teraz...
A, oni tu byli. E, Dzień dobry, chłopacy. E, Może dogadamy się jakoś. Au. Ej, chłopacy, dogadamy się, nie musicie mnie gonić. Jest. Słuchajcie, bo mam kanapę. Nie podchodź. A więc tak. Mhm. Mówiłem coś, nie podchodź. Ho, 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 ho. Nie! Zostawcie mnie! Nie podchodź! Nie! Nie! No i tak to się kończy zabawa z partygoersami. No mega. <sighs> No dobra. Biorę pistolet i chodzę po tych backroomsach. Tylko może na shift, tego na kontrolu. Aby nie wydawać... Nie... O, o, o! Okej. A więc tak się bawimy. Aha. Okej. Ja stwierdziłem... Nie. Okej. Jestem heavy, jednostką heavy. Wyłaźcie tu! Jestem jednostką heavy, nie, ja nie zawaham się użyć mojej broni. Nie wiem, gdzie jestem, tak szczerze. Jestem w kuchni, okej. Co te party goersy? Łum. Łump. E, lina sakiem. E, tak, wyobraźcie sobie, że użyłem liny sakiem. Okej, dobra, dzięki. Dobra, u. Co było? Kolejna lina sakiem. Okej. Nie chcę tam spadać. Huh. Okej, trzeba być ostrożnym w tych backroomsach, bo nie, nie wiadomo, na co się napotka. Ja zrobiłem chyba kółko. Hmm. Mam nadzieję, że nie słychać, jak klikam w myszkę, bo na niektórych odcinkach nie słychać, bo w niektórych grach, jakie gram, nie ma dźwięku. I miałem też nagrać mapkę, którą mi wysyłał kolega, ale niestety jej nie ogram, głównie dlatego, że nie pamiętam, jak się nazywa ta mapka. Więc, no, tak. Dobra, ja tu już byłem? O, o, Jezus Maria! Zostaw mnie! Nie, zostaw! No i mnie zjadło. Okej, wróciłem, słuchajcie, i... Y, udało mi się tutaj dojść, ale patrzcie, kto tu stoi. Steam Killer. Giń! Hmm.
To jest drabina. Wow, wow, wow. Au! Złamałem kolano. A. Au. E, dobra. Trudno. O, dziura. Hmm. Hmm. Ciekawe, co w niej jest. Hmm. Nie wiem, czy chcę tam wskakiwać tak szczerze. Ale... Chyba będzie trzeba wskoczyć tam, bo... Na górze czai tylko nam się na mnie tamten kolo. Dobra. Ym, zadzwonię po ekipę, yy, żeby tutaj przyszli mi pomogli, tylko że jakiś oko się tu patrzy. Jak słyszycie, tam są party gorsi. Kowal się nie ruszają, więc chyba na mnie czekają, więc... Gdzie co? Ja chyba przetestuję tą dziurę. Nie wiem, jak to się skończy, ale mam nadzieję, że dobrze. Tak? Mogę? A może to jest pierwszy? W ogóle tak patrzę, to są te postacie z... O, jak cię dam tu? A. Nie mogę cię chwycić, nie? Ej, ale to są postacie z tej, z tej gry. Dobra, sorry. Ej, wracaj! Nie! Stary! Nie, wracaj! <gasps> Co tam było? A, zdjęcie kota. A, A więc... Pozwólcie, wszystko cofnę. I... Tam było zdjęcie kota tylko. A teraz muszę tylko znaleźć wyjście, więc... Trochę mi to może zająć. Szczególnie gdy gdzie, nie wie gdzie się gdzie jest, ale ja mniej więcej to miejsce kojarzę i wiem, gdzie trzeba mniej więcej iść. Znaczy, że nie wiem, gdzie trzeba iść. Tu jest zielono. Jak znajdę taką zieloną ścieżkę, to będę w bazie. U, to są po strzałach. Hmm. Czyżbym się zgubił? Istnieje w sumie taka ogromna możliwość. Hmm. Obawiam się, że... Jest zielona linia. U, dobra, już miałem mówić, że już nie znajdę wyjścia. Ale dobra.
Już te tajemnice w tych backroomsach, jakby te backroomsy nie były takie zwykłe. Znaczy były w sumie zwykłe backroomsy, nie spotkaliśmy nic aż tak dziwnego, znaleźliśmy tylko takie podstawowe backroomsowe stworzenia. Ale to nie oznacza, że było bezpiecznie. Więc ja szybko wchodzę tu. Jak najszybciej zamykam wejście. Zamykam drzwi. Nie mogę chyba tu włączyć jakiegoś tego, żeby się wszystko pozamykało tutaj, bo niestety reszta drzwi nie działa, bo moi inżynierowie jak zawsze nic nie robią. Dosyć tego! Będą mieli dodatkową robotę. Hmm. O. Chyba jakieś mocno hartowane te szkło. Uff, dobra. Chyba nie przebije się przez to. Albo... Jest! O Jezu, ale nic nie słyszę. Nie! Dobra, wiecie co? To w ogóle nie ma sensu. Ja już tutaj wracam tego... Yy, chwila. Yy, nie pamiętam, gdzie się schodziło. Ten się gdzieś schodziło. Ja będę już wracał do domku. Yy, tylko muszę się przebrać, żeby... No, żeby coś tam... O, tu są stroje. No ja się już na nowo przebiorę, bo przyszłem już tutaj do pracy, bo już na was czekałem dłużej i już byłem ubrany ogólnie, co więc co. Ja tutaj już y, się przebiorę. Pozamykam te wszystkie drzwi. I tylko się spakuję i będę iść. Więc co? Nara.